Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. Z przodu jest Łukasz, a tu kolejny zniszczony obiekt stary na Dolnym Śląsku. Prawdopodobnie to stajnia była. Stajnia czy coś takiego. Łukasz był, mówi, 3 lata temu to było to w innym stanie. Lepszym, powiem wam, co roku, co kilka lat niszczeje to coraz bardziej. Bardziej się rozpada, bardziej to rozkradają, chociaż tu już nie ma co rozkradać. Oczywiście, jak widzicie, wyprawa zimowa. Wyprawa zimowa. Niestety śnieg mnie zaskoczył, no ale zostałem i dzięki uprzejmym kolegom robią mi takie właśnie wycieczki. Będziemy wchodzić do środka. Będziemy wchodzić do środka. O, co tu w środku? W środku. O, no, powiem wam, rzeczywiście stajnia. Coś takiego mi się skojarzyło, widziałem w zamku Sarny.
No podobne, ale Tej góry już, nie?
Podobne, nie?
Tylko same.
Doświetlimy. Patrzcie.
Jeszcze są koryta kamienne.
Koryta są, no. Tu koryta dla nie wiem, dla zwierzyny jako tu była, bo nie wiem, co tu było. No widzicie, obiekt zajechany totalnie. Budynek z cegły. Otynkowane, tynk odpada. Super są te filary, które podtrzymują. Ale dachu już w jednej części tutaj nie ma. Przejdziemy się dalej. O, tu jest wyrwane wszystko, co można było wyrwać, nie? Wyrwać, do pieca wsadzić, spalić. A.
Dalej to lepiej nie idzie.
Proszę?
Dalej lepiej nie idź.
Dach jest zarwany. Nie ma stropu. No i tak to kończy właśnie. A, widzicie.
Ale tu wyłamy są super porobione.
No już zaczyna się z tej części najbardziej, tam ale się trzymają, ale to już nic.
Ale tu kurczę, tam było, tu się trzyma. Tu widzicie już część zawalono.
To pewnie było.
Oczywiście śnieg przykryło pewne rzeczy.
Siano. To musiał być komin tej zwierzyny, nie?
O.
Tutaj taki duży.
No takim fajnym elementem są te łuki właśnie. No i tyle. Tyle się ostało. Następny obiekt skazany na totalne
Dokładnie.
zagładę.
To nic z tego nie będzie na pewno.
I nic z tego nie będzie, nikt się tym nie zajmie. Co okradli, to okradli. Jeszcze rzut kamery z dalsza i wychodzimy. Idziemy co innego poglądać, patrzcie. Jeszcze tu stanę. O! To by było na tyle. Idziemy dalej, Łukasz? No to na razie tyle z tego miejsca. Następnego, które umrze całkiem za jakiś czas. Pozdrawiamy z tego miejsca. Trzymajcie się zdrowo i do zaś, siemka.